Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Fallout Sheltera. Było parę dni przerwy, ja w tym czasie coś tu sobie cykałem. Nazbierałem parę kapsli i będziemy dalej tu kombinować jakieś budowy z kosmosu. W ogóle o ile ta nasza baza jeszcze stoi, strasznie niezadowoleni ci ludzie, ale to jest wina tego, że ostatnio mało się zajmują sobą. Ojeju. Tu widzicie, centrum szkoleniowe działa pełną parą. Jak ktoś już ma maksa, to przerzucam jedno, pomiędzy jedną a drugą. Ale jeszcze tutaj jednego nie mam na szkolenie. Mam S, A, P, I, E i C. O, czego nie mam? Jakiegoś nie mam centrum szkoleniowego. I, E, C. Game Rooma nie mam, ok. Game Room. Dobra, jest Game Room. Do tego nowego wsadzimy do Game Rooma tą paniusię. Paniusiu, będziesz sobie w gierki grała. <laughs> Ty powinnaś się Ezo nazywać. <laughs> Ty powinnaś się Ezo nazywać, bo w gierki będziesz grała. Dobra, co my tu jeszcze... O, ależ mamy kapsli, czekajcie, ważna rzecz. A co to jest tu? Czy oni żyją jeszcze? 8,7, 9,9, 6,7, 9,10, 5,7, 8,8. Dobra, żyją. Okej, żyją. Moi drodzy, mamy problem z prądem. Produkcja o 11 więcej. I produkcja o 11 więcej. Dobra. Czy tutaj w ogóle jest pełna obsada? Jest. Okej, teraz prądu nam nie powinno zabraknąć i mamy bardzo duże magazynowanie. Więc powinno to się udać. Zobaczmy na statystyki. A w ogóle magazyn jak? Prawie pełny. Niedobrze, znowu. Ej. Statystyki. Produkujemy 74 powera, zużywamy 54, 66, 40. Dobra, powinna baza być w tej chwili zabezpieczona, moi drodzy. Tu na dole gdzieś porozdzielałem te pary, tak, tu są same panie, tu są same panie, tu są sami panowie, tu chwilowo jest wstrzymane rozmnażanie, bo jest nas i tak już dużo. Najpierw musimy tutaj zrobić porządek na górze. Jak widzicie, tu już zacząłem kombinować i teraz jak wpada ktoś... O Jezu, robot mi zaraz zginie.
Ej, gościu. Nie panikuj. Oho, robot zginął. Robot, Reaper. A weźcie tego skorpiona zatłuczcie. No. Ile można. Dobra, w ogóle, jakie my mamy zadanie? 8 dzieciątek, 6 pożarów i 8 deadclawów. Dobra, to 8 dzieciątek pominiemy, bo nie będę na razie robił tych dzieciątek. Znowu z prądem problemy. Aj, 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 aj. Rush, rush, baby, rush, rush. Musimy go trochę naprodukować. Dawno tu nie byłem w bazie mojej. Ale na szczęście zobaczcie, ile z podróży ze wszystkiego kapslów nazbierałem. I w ogóle tego nie wydawałem. Czekałem na odcinek Red Roache. Jak mam zadanie na fajery, to teraz karaluchy. Ktoś tu nie ma broni? Ty jakaś bidna jesteś. Masz jakiś pistolet, byle jaki. Lepsze to niż nic. Dobra, jedziemy dalej, moi drodzy. Tu nie ma żartów. O, jest Room on Fire i gitara. No, gasicie, bo chcę tutaj rusha zrobić. Bo nam spada. Ej, no na 30% fail. I znowu karaluchy, Red Roache jakieś. Dobra, ktoś tu nie ma broni? Tu jakiś ziutek jest zestresowany. Masz ziutek jakąś szczelbę. Ej. Wracaj. Hono tu. Ziutku. Kurde, przez te przyspieszania to jeszcze gorszą mam sytuację z prądem niż miałem. Ej, no nie róbcie sobie kpin ze mnie. Bo zaraz tu gdzieś pożar ten, o, tu już prąd nie dochodzi na dół. Nie róbcie sobie ze mnie żartów. Okej. Ojej, oj, ile rush teraz ma? 54%, to już za dużo. Dobra, tyle z rusha było. Tu już ciemnica w piwnicy, jak widzicie. Gdzieś na górze też pewnie już ciemnica, tak jest.
Bardzo nie podoba mi się to. Dobra, usuniemy ten kamyczek. Bardzo mi się to nie podoba. A, to nie tu usuń. Dobra, usuńmy te kamyki tu na górze już. Niech będzie ładnie. A to jest klinik. Tu jest power. Advanced Regenerator. Uhuhu. No dobra, moi drodzy, tu nie ma co żartować. Nuclear Reactor. O, tylko że tu winda ma być... Ok. Tu windy mają być w środku. Elewator. Tak jest. Tu winda ma być w środku. Postawimy jeszcze jedną windę. Tu i tu na dół. Ok. Robimy już tutaj połączenie. I nie elewator. Nie, nie, nie. Gdzie jest ten super prądowy ten? Nuclear reaktor jest. Tu. I tu. Dobra. Ty potrzebujesz jeszcze upgrade'a. I ty potrzebujesz ludzi z S. Spoko, spoko. Ludzie z S, gdzie jesteście? Powiedzcie mi. Dobra, nie marudź tam. Ludzie z S są tutaj. Nie, tu jest A. To tutaj. Dobra. Ma ktoś tam już trochę poćwiczone? Lala, jak tam twoje S? Rośnie, dobra. O, ty jesteś idealną kandydatką, żeby robić nowy prąd. Ty też. Na razie jesteś wyłączona z planu super szkoleniowego, bo trzeba tam obsadzić ekipę. Jakaś smutna melodia mnie tu dopadła. Dobra, tu gdzieś też ktoś może być z jakimś S-em. O, widzicie? Jaki ładny S. Dobra, i są już 4 osoby i one będą tu produkować nam prąd. Jeszcze je ubierzemy trochę. Cześć. Masz jakiś plazmę i masz coś na S. A masz taki oficerski kombinezon. Ty masz taką szczelbę i coś na S. A, też taki soldier. Uniform. Ty masz taki laserek i Tu masz coś z ESA. I ty zostałeś jako czwarty. Coś ci tu ubierzemy. O, na przykład to. I masz jakąś plazmę. I teraz jakiegoś peta. Jakoś nie bardzo im tu jakiś pet pasuje, nie? Masz jakiegoś pieska, żebyś był szczęśliwy. No masz tam, nie wiem co. Damage resistance. Nie wiem. Niech sobie jakieś tu pety chodzą. Dobra, i powinniśmy teraz z prądem wyjść na swoje. Super. Kolejny rush. Dobra, pięknie. To nam powinno rozwiązać problemy z prądem na razie. Dobra, mamy 33 tysiące kapslów. Kapsli, kapsluchów, jakkolwiek to brzmi. Chodźmy tutaj. <clears throat> Dobra, jak to miało być? Tędy, tu w dół, tędy, tu w dół. I teraz nie mogę usunąć tej windy. Dlaczego? Bo tu nie jest połączone. Okej. Co to jest? Weapon Workshop. No dobra, moi drodzy, to musimy zbudować moim zdaniem na razie windę tutaj w dół. O. Tu zbudować jakieś living kwaterki, na razie przynajmniej. Dobra. I teraz tu jest połączenie, więc podobno... Yeah. Dobra, moi drodzy, udało się to zniszczyć. <laughs> Dobra, dobra. I teraz... Tędy, tu, tędy, tu. Tędy, tu. Nie, to nie bardzo. Nie bardzo to wygląda, bo tu będzie przejście. Tak, tu, tędy, tu, tu.
Przydałoby się windę gdzieś przestawić. Coś mi tu nie gra za bardzo. Ej, no nie levelujcie tak szybko, moi drodzy. Jeszcze coś? Dobra, spoko. Spoko loko. Co my tu mamy dalej? Trzeba by to jakoś to tędy, tędy. I później stąd. Tu nie może być windy. Bo będzie tak połączenie. Dobra, na pewno mogę postawić magazyn tutaj. To jest pewne. I na pewno mogę postawić magazyn tutaj. I na pewno mogę postawić magazyn tutaj. Ok. W porządku. Teraz. Tu kurczę jednej dziurki mi zabrakło, bo tu gdyby weszły nam dwa budynki i winda jeszcze, to by było bosko, ale nie wejdzie nam. Nie wejdzie nam. Tylko teraz pytanie za 100 punktów. Kurde, 17 tysięcy kapsli, baby. O, jest jakieś znalezisko. No to idziemy zobaczyć. Mam nadzieję tylko, że to nie ten z rakietą. Tylko nie ten z rakietą. Niech będzie miał jakiś karabin. Dobra, coś znalazł. Red Rocket. A, to jakiś <clears throat> pusty place. I co tutaj znalazłeś? Karaluch pod poduchy. Dobra. Dużo tych karaluchów. Chyba całe 3. Piesek. Gryź go, gryź go, psiunia.
Psiunia, dajesz go. No jeszcze jedna seria z karabinku powinna być ok. Dobra. Flaszka. Trochę kapsli. No nawet sporo tych kapsli. Jakieś coś takiego. No dobra. Wracaj. Mój drogi, wracaj. A my widzimy się już w kolejnym odcinku, w którym będziemy kombinować, co zrobić z tą górą. I może porobimy jakieś questy, i może coś innego porobimy. Nie wiem, na razie jeszcze mamy 17 tysięcy kapsli, więc jeszcze będziemy walczyć. 5-6 to jeszcze wytrzyma chwilę, może sobie iść jeszcze tam spacerować, a ja wam dziękuję, zapraszam was do kolejnego odcinka, jeżeli was interesuje, co tam w bazie piszczeć będzie. Trzymajcie się, hejka i pa pa!